Karolek, a gdzie masz jakieś ręczniki?
W szafce w łazience.
Przepraszam bardzo, ty tu chyba jesteś częściej ode mnie. Ukrywasz coś przede mną, przepraszam bardzo?
Mieszkam tu. Przecież to mój brat, kurw.
Brat.
No, brat, co jest z tobą nie tak?
Karolek, a wiesz, co bym zjadła?
Co jest? Ty byś zjadła. O kur...
Co, nie zrobisz swojej ulubionej osobie jedzenia? Nie podasz mi podnosek?
A co ty rączek nie masz?
Czemu ty go zawsze bronisz?
Za bratem w ogień, głupia pizda. No co?
Karolek, a my będziemy razem spać w jednym łóżku?
No teraz to ja ci współczuję akurat, bo Karol jak śpi, to chrapie, śmierdzi i pierdzi.
Zdradzasz mnie z nią?
Czego ty nie zrozumiałaś? Powiedz mi czego? Co mam ci wytłumaczyć? Co poszło nie tak?
Karol, a obejrzymy jakiś film? Horror!
Nie, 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 nie. Nie obejrzycie horroru, bo ja chcę iść spać, a ty będziesz darła mordę.
Bo się boję. Ty jesteś dziwna, jesteś dziewczyną i się nie boisz takich rzeczy?
Moje życie, odkąd cię poznałam, jest o wiele straszniejsze niż te filmy.